No, budujesz taka utopia w pewnym sensie.
No, to samo mogę powiedzieć o tym świecie, w którym ty się obracasz na co dzień pewnie, nie? W którym obracałem się do tej pory, że on też jest utopijny, bo on się kończy chyba właśnie, nie? A tutaj mogę być częścią rozwiązania i czuję się, że jestem częścią rozwiązania jakiegoś, nie? Odciążam to wszystko i ja zaczynam regenerować otoczenie, nie? Te piaski, na których nic się nie dało uprawiać, nagle zaczynają przynosić korzyści, więc to jest piękne, to się dzieje. Wolę to życie niż to w systemie, bo jakby dobrze się tu bawię. Wszystko tu sprawia, że chcę tu być, nie? Jestem szczęśliwy, dobrze jem, dobrze się ruszam, poznaję pięknych ludzi, szukają jakichś alternatyw, robią ciekawe rzeczy, nie powtarzają w kółko tych samych schematów. Tutaj każdego dnia ja uczę się czegoś nowego, robię coś nowego. Wszędzie jest jakiś eksperyment. To jest o wiele ciekawsze niż to życie w mieście.